Dzień trzeci mówienia do kamery, aż w końcu nauczę się mówić. Zawsze byłem średni w szkole z języków, z przedmiotów, z wszystkiego byłem słaby. Ale jest jako, że jestem fanem Barcelony, postanowiłem, że nauczę się hiszpańskiego. Chciałem tam polecieć parę lat temu. No i kupiłem sobie kurs. Od razu jakoś spodobał mi się ten język, taki przyjemny był. No i też dobrze mi szedł, nie wiem, wydaje mi się, że on jest podobny do, do polskiego trochę. No i po trzech miesiącach poleciałem, po czterech do Barcelony. Pogadałem sobie już jakieś proste y, zamówienia potrafiłem złożyć w restauracji czy w sklepie się dogadać. No ale dalej taki mój hiszpański był na średnim poziomie. No i tak ćwiczyłem przez rok, dużo mi dały y, nauki z native speakerami, w sensie lekcje, gadanie. No i codziennie przez godzinę, przynajmniej przez godzinę, na dosłownie cały rok yy, uczyłem się tego hiszpańskiego. No i postanowiłem, że polecę do Hiszpanii znowu, tym razem do Alicante. Samemu, na dwa tygodnie na kurs poleciałem. Mieszkałem z rodziną hiszpańską i to był naprawdę taki moment <laughs> kulminacyjny tego, tak mi się to spodobało, ten cały hiszpański. Nauczyłem się bardzo dużo przez te dwa tygodnie, poznałem dużo ludzi, wys- y, tych wyrażeń hiszpańskich i polubiłem języki. No, <laughs> nie, nie jest to, znaczy jest to w sumie łatwy język, też dlatego przychodził mi on z łatwością i znowu się gubię. No i koniec w sumie tematu, czasu. Chciałem tylko powiedzieć jeszcze, że <laughs> ledwo co się zmieściłem w tej beczce. Próbowałem rozwalić, ale dosypałem też soli wczoraj. Dosypię jeszcze więcej potem. No i co? Widzimy się jutro. Nara.